Cześć, z tej strony jeeerek82, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z Farmer's Father albo Father Farmers, Farmer's Father. Dobra, moi drodzy, minął kolejny dzień, ja jestem wyspany. To mogę zjeść, nie za wiele. Mamy porozmawiać z Hansem. Czy ty to jest Hans, bo już nie pamiętam. Tak jest, moi drodzy. Zobaczmy, co możemy zrobić. Przynieść butelki z wódką. U nas na służbie coś takiego byłoby nie do pomyślenia. Niech sobie piją i padają jak muchy, żeby nasi mogli ich łatwiej dorwać. Będą się toczyć jak pijane muchy. Wódka powinna być gdzieś w starym budynku. No dobra, no to idziemy. Okej. Idźmy, moi drodzy. Co tu? Drzwi się nie zamykają? Nie, myślałem. Idziemy, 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 idziemy. Tu baraki wybudowane, tu wybudowane, to wszystko zrobione. Butelka w starym budynku. Do płotów nie podchodzimy, bo ten paralityk mnie tu atakuje z każdej strony, więc tam na pewno nie pójdziemy. Ale butelki wódki były tu. Za magicznymi drzwiami, które odstają, no na moje oko, tak będzie ze 20 centymetrów, nie? I co? To są butelki wódki, a czemu nie mogę wziąć? Znajdź alkohol. No 3. Co, o 8 dopiero się to pokaże, czy jak? O co tu kaman? Pić mi się chce pierońsko. Dobra, masz, nie pitol. Jemy stejka jednego. Pożyjemy trochę wody. Kurde, no te butelki, ej. Ale jaja, no i co? A, nie te butelki. Te butelki, proszę bardzo. To po co mi tutaj dali te butelki? Co za dziady. A ja ślepej nie widziałem. Czy one były wcześniej, czy nie? Nie wiem, sprawdzę sobie później na nagraniu. Ewentualnie możecie napisać w komentarzu, jeżeli ktoś sprawdził. Czy faktycznie one tam były, a ja po prostu ślepak jeden nie widziałem. O, a te baraki wybudowałem przecież. Dlaczego on jest niewybudowany? O co tu chodzi? Tam szubienica jest niedokończona, tu są baraki niedokończone, a przecież budowałem to. A tu drugi budowałem. No dobra. Chodźmy do Hansa, zobaczmy, co on nam tu powie ciekawego. Masz, dziadu, gorzałe. O. Nagroda. Mamy nagrodę, no i elegancko. No i do elegancko. Znajdź więźnia Horacego. Janusz mówi, że w obozie jeden z więźniów potrafi sobie wyjątkowo dobrze radzić w obozie. Ponoć wie więcej niż cała reszta i pomógł niektórym uciec, albo i nie, po prostu zniknęli. Horacy, Horacy. Horacy, Horacy, Horacy. Czy to nie był jeden z tej ekipy naszej?
Czy to był ten? Zaraz zobaczymy. Na przykład najpierw do tego. O, pa, jak się bluzka mu zmieniła, ty. Tu ma jakiś szary, niebieski, a tu już ma... Ale jaja, patrzcie. On ma kamuflaż. Ha! Ale komedia. Patrz, jak się zmieniają kolory. No ładnie. Dobra, to jest Bogumił, to nie. To z Bogumiłem nie gadamy. Idźmy do Horacego. Horacy to byłeś ty. Nie, to jest Janusz. To jest Wiesio. A to jest Horacy. Czym mogę pomóc? Pierwsze zadanie Horacego. Muszę znaleźć i dostarczyć mu dokumenty dotyczące dostaw więźniów i patroli wrogich żołnierzy. Pewnie są gdzieś w starym budynku. Muszę uważać, żeby nikt mnie nie zauważył, gdy będę się skradać. Najlepiej jak pójdę tam nocą. Dupa, tam nocą nigdzie nie idę. Idę w dzień. Idę w dzień, ale żeby nie było, dobra, zapiszę sobie przed budynkiem. A dokumenty leżały w drugim pokoju z gorzałką. O, można przez okno coś widzieć. Dobra. Zrobimy tak. Gdyby mnie chcieli napaść albo cokolwiek innego zrobić, zawsze mam młotek. Mogę ich zaatakować. A, najlepiej nocą. Ale tu są dokumenty. No nie mówcie, że teraz będę musiał czekać pół dnia, żeby kurde w nocy się tam zakraść. W starym budynku. Stary budynek jest tylko tu. A co tu jest? A tu są schody, moi drodzy. Nie wierzę. I teraz patrzcie, co ja zrobiłem. Jaki tuman jestem. A nie. Uff. Już się, kurde, ten. Przestraszyłem. Można tędy przejść, proszę bardzo. Można pod schody. Ale jaja. Komuś się nie chciało kolizji wstawić, nie? No dobra, nie, to nie, trudno, co ja im tu będę. Teraz jak stąd wyjść? A te drzwi już mają. Ty, pa, nie mają. Otwieraj się, Tędyk. O, Houston, mamy problem. Jak stąd wyjść? Dobra, już myślałem, że nie wyjdę. Można tędy przez ścianę przenikać, nie? A co? O, tu są jakieś dokumenty, może to te. Dobra, mamy dokumenty. To nie będę musiał czekać północy. Dobra, chodźmy do Horacego. Może on nam powie, jak uciec z tego obozu w końcu. Nie bardzo mi się chce tu siedzieć.
Dobra. Pracy. Praca. Masz. No i co dalej? Przeżyj kolejny dzień. Ja, no dobra, no Horacy. Żeś mnie teraz załatwi. Co ja mam? Mam kilo, mam siekierę, mam młotek, mam piłę, mam wodę, mam 7 pustych butelek, mam jakąś herbatkę nawet. Przeżyj kolejny dzień. No i a co ja mam oprócz tego robić? Jeszcze bym tu łopatę sobie zabrał, ale dobra, ja zrobię tak, szybki zapis w razie czego. No nie, wziąłem tę łopatę, nie wziąłem, nie mogę wziąć. Dobra, to pozwiedzajmy. O, ten się jak na mnie patrzy, kurde, dziad jeden. Odwrócił się i myśli, że co? Dobra, no wiem, że będziesz bez litości, tyle to ja wiem. O, maki. Ktoś oglądał Dr. Quinn. <laughs> To było jakieś... Kurde, ze 20 lat temu może? Taki serial, tam był taki Horacy. I miał tak, i spał zawsze w tej szlachmytce. I kawał skarpety naciągnięty na łeb, nie? A to jest groch. Ale nie mogę tego nic zabrać. No nic, chyba trzeba będzie iść i zrobić szybką drzemkę. Poszedłbym tam jeszcze, zobaczył co nieco, ale się boję, że znowu ten paralityk mnie zaatakuje. Więc chyba tam nie pójdę. Dobra, zrobimy drzemkę, co by nie było, prześpimy się. Tylko ciekawe, czy mi dadzą się przespać. Tu mam piłę, tu mam młotek. Dobra, panie. Panie, pogadajmy. Pogadajmy. Jakiego gnata ma? Ty, a co to jest za flaga? Co to jest? Zielone, czarne, białe, czerwone. To takie... Goebbelsy mają inną flagę chyba, nie? Aha, czekajcie, bo coś tu mi się zepsuło. No i dobra, moi drodzy, co to jest? Flaga czarno-biało-czerwona. Ha? Ktoś wie? No jak nikt nie wie, to ja wam powiem. To jest flaga Kujawsko-Pomorskiego. Ha! Żartuję. Tylko teraz ja wam powiem tak, to są, wiecie co, to są takie skośne te, a to takie nie powinno być. Ale wam powiem, moi drodzy, wiecie co to jest? To jest flaga Bo se sprawdziłem. Jest to flaga powstała w 1867 roku w wyniku połączenia kolorów Królestwa Prus czarny i biały z kolorami trzech miast hanzeatyckich Hamburga, Bremy i Lubeki. Czerwony i biały. Flagę wymyślono jako symbol Związku Północno-Niemieckiego. A? Widzicie? Widzicie? Lecz nie miała ona rangi symbolu narodowego, gdy Związek Północno-Niemiecki nie reprezentował jednego konkretnego narodu, tylko był sojuszem wielu odrębnych państw. Po utworzeniu w 1871 roku Cesarstwa Niemieckiego jego władze przyjęły jako symbol tego państwa flagę czarno-biało-czerwoną, która odtąd zaczęła się odnosić do narodu niemieckiego, jako że Cesarstwo Niemieckie było państwem narodowym. O, widzieliście, moi drodzy? A więc czarna, białe i czerwone to była flaga Niemiec, która istniała od 1867 roku do 1918. A, widzieliście? To się nauczycie jeszcze ze mną, kurde, to zaraz będzie Jerek uczy i bawi, nie? Albo bawi i uczy. No, ale to tylko taka mała ciekawostka odnośnie tego, bo sam byłem ciekawy, bo Niemcy mają czarne, żółte chyba i czerwone, albo jakoś coś takiego. No, ale dobra, wracamy, moi drodzy, tutaj do naszego zadania, czyli musimy iść jutro do Horacego, a więc co zrobimy? Napijemy się butelczynę jakąś. Jedną starczy. Idziemy w drzemkę, moi drodzy, żeby jutro było, to musi być 0,28 przynajmniej. I będziemy mieli jutro. A jutro będzie futro, a pojutrze będzie po futrze. O, brakuje, widzi swoje zwierzęta, świnię, krowę. Brakuje polskich liter. Przeżyj kolejny dzień. No mamy. No dobra. A teraz tylko pytanie jeszcze, czy ta nasza banda stoi. Stoi banda, dobra. Nasza banda stoi, a tamte uciekli spać i wrócą o 8. Dobra, dawaj nagrodę. Znajdź dokumenty. No. Udało się, cieszę się bardzo. No i co? Co mi powiesz? No ta sprawa jest załatwiona. I co ja dalej mam robić, moi drodzy? Może jeszcze raz pójdźmy do Horacego. No tak. Pracy wiedzy, wreszcie jakaś szansa na powrót. No właśnie. To jest najważniejsze. Ucieczka, moi drodzy. Powiedz żonie o ucieczce. No jaj. Kobito. Uciekamy. Aha, albo i nie uciekamy. Powiedz, idź po Horacego i ucieknijmy. Z boku obozu przeciw ogrodzenie, przez które można uciec. Dobra, no.
Co dalej? Co dalej? Ucieknij i dotrzyj z Horacem do obozu partyzantów. O kurde, z boku obozu. Dobra. Chodź za mną. Chodź za mną. Chodź za mną. Z boku obozu, dobra. Żeby nam się lepiej biegało. Boku obozu. Czyli pewnie tam, gdzie wpadłem w tą dziurę, tak myślę. Tylko żeby było dobrze. Tu mamy, tu, tu, tu. A tu jest mój burek jeszcze siedzi. Dobra, obóz rodzinny, tu jest obóz partyzantów, ale jeszcze gdzieś był drugi chyba, czy nie? Nie wiem. Boku obozu. Ej, idziecie? Brygada RR? Gdzie on przeciął tą siatkę? Tu, patrzcie. Dobra, gotowi na ucieczkę? To ciśniemy wrotki. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie. Wszyscy do lasu. Biegiem. Biegiem, ekipo. Młotkiem trochę lipa, nie? Młotkiem trochę lipa. Schowamy się tutaj. Zobaczymy, czy tu nasze graty zostały, czy nam już zajomali to wszystko. Nie, zostało 70 złomu. A więcej co, nic? Właśnie, bo ja tu posprzątałem. Ja tu posprzątałem. Gdzie ta nasza brygada RR? O, pa, zaklinowało się. Halo. O, a ta gdzie wlazła? Ty. Kobieto, zwariowałaś? A ty? Tak samo. Dobra, chodźcie. Szerokim łukiem, bo... Idziecie? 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 Nie idziecie. Idziecie. Dobra. Idziemy po nocy, bez światła, bez niczego. Czekajcie, bo obóz partyzantów był tam gdzieś w lesie, nie? Po drugiej stronie, tam w lesie, no dobra. O, to jeszcze psa zabierzemy. Opa, leleń. To jeszcze psa po drodze zabierzemy. Zobaczmy, co tam u naszego burka słychać. Wygłodniały. Bym cię, wiesz co, burek? Bym cię nakarmił, ale mam dwa steki i dwa te. Dobra, dwa steki i dwa te. Chodź, burek, damy cię nakarmimy. Jeszcze nie głodny. Ej, go nakarmiłem, ale nie wiem, czym go nakarmiłem. Dobra, nieważne. Ważne, nieważne, nie? Jak tam ekipa? Czekaj, bo się stara mi zgubiła. Jasny gwint. Gdzie ona się zgubiła?
Na bank na płocie wisi gdzieś. No. Pa, zaklinowała się belka, no nie wierzę, dobra. Ty jesteś, okej. Teraz te się na czołgu zaklinowały. Widzicie? A, prawie jak ta ekipa z tego, Czterej pancerni i pies, nie? Jakoś tak, dobra. Wiecie? Jakie niech się zbiorą w kupę. Wszyscy. No to ciśnie wrotki. Tylko tak, lecieć przez las. Czy lecieć drogą, bo zaraz oni się na drzewach jakieś kurde zakliną. Może ja zrobię tak, może będę szedł tyłem. O, to będę widział. Ej, dają radę, patrzcie, cisną wrotki, kurde, ładnie, dobra. Azorek jest? Jest. Dobra, wkraczamy do lasu, moi drodzy. Tu mamy, a, czekaj, jak tu mamy jeziorko, to obóz partyzantów jest tam na górze. Kurde, ciemno. Ciemno, jak nie wiem co. O Jezu, się dzika wystraszyłem. Gdzie ta? Gdzie ta? Dobra. Czekaj, dobrze idę? Tu jest bunkier, to... Tu jest obóz? Wydawało mi się, że tam. Cała ekipa remontowa, łącznie z psem. Czekaj ta, czekaj ta, bo tu przez te krzaki teraz ciężko będzie cokolwiek znaleźć, no ale dobra, coś może znajdziemy, nie? Chodź ta, chodź ta. Gdzieś to było. O, dobra, już chyba widzę. Światło. W okopie się zaklinowo, nie wiesz. Chodź ta, chodź ta. Stara jest? Jest stara. Dobra, dzień dobry. Dobry. Ty, a gdzie są moje... A, już myślałem, że moich leleni nie ma. Są lelenie, jest złom. Jest nawet worek. Jak jest worek, to sobie spożyjemy. Jagody dają więcej. Dobra, spożyjemy sobie. Dotarłem do obozu. I co dalej? Ucieknij, dotrzyj z karacą do obozu partyzantów. No przecież jestem w obozie partyzantów. No co? Gdzie ja mam? Do kogo mam iść? O. No i dobra. I teraz co mamy? Dotrzyj do swojego obozu z żoną. Udało się. Raczej nikt nie pomyśli, że wróciliśmy do naszej ziemianki, chociaż najciemniej jest pod latarnią. Zresztą teraz mam opiekę ze strony partyzantów i nic nam nie grozi. No dobra.
Oni idą dalej? Idą. Ty zostań tu. Ty zostań tu. A ty chodź ze mną. Ile mamy kilo? 26. To coś byśmy zabrali. Tylko teraz pytanie, co będziemy zabierać stąd? Stejki se zabierzemy. 36 kilo? Czy lelenia? Jakiegoś. O, mamy za dużo kilo, ale to nic. Dobra. Lelenia se zabierzemy, lisa se zabierzemy, tylko teraz gdzie jest mój Azorek? Azorek się gdzieś zaklinował, jak zwykle. Azorek. Gdzie jest Azorek? O, jest Azorek, dobra. Jest Azorek, to lecimy, moi drodzy. Mamy dzień w końcu, piękny dzień. Piękny dzień, mamy za to liska, mamy lelenia. Teraz musimy dojść tylko do hacjendy i będzie dobrze. Mam nadzieję, że tam jeszcze się w piecu pali, że mnie nie było aż tak długo, żeby gasło, chociaż kto wie. Chociaż ostatnio ustawiłem tam na nie wiem ile. Na 200 godzin? Wszyscy są? Są. Cała ekipa idzie ze mną, moi drodzy. No i dobrze. Chodź ta, chodź ta. Chodź ta, chodź ta, ale biegiem. Tylko karabinu nie mam najgorzej. Zajumali mi gnata. Jak ja mam teraz się... Czekaj, bo ja chyba przeszedłem. Nie, jeszcze nie przeszedłem. Zajumali mi gnata. Dobrze, że chociaż trochę amunicji sobie zostawiłem. Tylko teraz jak ja gnata wezmę. Dobra, widzę sracze. Jest sracz, to jest dobrze. A zwierzęta moje? Koryto puste. Płotu nie ma. I płot mi się rozwalił, ty. Dotarłem. I teraz co? Posprzątaj obóz. Odbuduj zagrodę dla zwierząt. No to dobra, odbudujemy zaraz. Tylko tak, najpierw to może zrobimy tak, lelenia w razie czego. Niech będzie i liska w razie czego. Teraz pytanie, czy nam zajumali coś ze spiżarki? Nie, nie zajumali. No to elegancko, jak nie zajumali nam ze spiżarki, to jestem zadowolony. Tu mamy pułapkę, ja bym tu pułapkę jeszcze rozstawił. Ale tak, muszę parę desek sobie wziąć. 11? Niech będzie.
Zbierz pozostałości, co? Co? Jak pozostałości? Pora sprawy po jak zrobili ci. Mam nadzieję, że tutaj nigdy nie przyjdę. Pora się pozbierać wszystkie śmieci. No dobra. O, tu słoiki mi porzucali. Dobra, Azor, ty i ty. Ciebie to bym, gdzie te słoiki? O, tam lampa jest. Patrzcie, lampa leży moja. Jest karabin, paszta. Jest łopata. Co tu leży? To tylko patyk. Dobra, bo już zaraz będę ważył za dużo. Dobra, chodźmy do środka. Zobaczmy, co tu się dzieje. Halo, kobito, chodź. Zobaczmy, co tu się dzieje, moi drodzy. Woda stoi, czeka. Płonie 131 godzin, git malina. Dobrze jest, moi drodzy. Dobra, wyrzućmy tak, żarełko. Na razie. To tu jeszcze słoiki puste. Mamy dwa słoiki. O, to będziemy mogli rosół gotować. Nie, bo nie mamy cebuli. Kurde. Mamy jajko za to. Tu mamy, a wody mamy ile? 18 butelek. Dobra, tyle nie potrzebuję. 9 butelek se napełnię, będzie dobrze. Co my tutaj jeszcze mamy? Masło mamy, mleko mamy. Mleko mamy. Mamy deski, co to mamy? Herbatki rozgrzewające też zostawimy. Chleba 11 sztuk. O, mam 12 bochenków chleba. Łocie panie. Mamy młotek, mamy siekierę, mamy łopatę, mamy kilof. Jest git malina. Ewentualnie co byśmy mogli jeszcze tutaj przygotować, moi drodzy? Rosołu nie, bo nie mamy marchewki, cebuli i słoik. Słoiki 3. Oj. Możemy posmażyć mięso, możemy zrobić zacier malinowy, parzoną kawę. Dobra, nic nie będziemy robić, bo musimy posprzątać te. Gdzie ta kobieta? Idziesz? No chodź na dół, no. Idź do dziury. Chodź, złaź. Kurde, no nie wierzę. To ja mogę spać? Nie. Ty, no jak ją tutaj ściągnąć na dół? Dobre pytanie. Porozmawiać. Dobra, trudno, zostań tu. Nie chcesz, to nie. A rozwaliła mi amunicję. Co za torba. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Moi drodzy, co musimy dalej wykonać? Musimy znaleźć trzeci słoik, który leży tu. Ale tak leży, że go wcale nie widać, nie? Dobra. Teraz tak, musimy wziąć sobie młotek.
Zadanie wykonane, dobra. I tu musimy odbudować nawet nagrody zniszczę. Mam nadzieję, że zwierzęta jeszcze gdzieś są żywe. No właśnie. Właśnie, właśnie. Ja też mam taką nadzieję. Może są gdzieś na farmie. Moi drodzy. Zaraz pójdziemy, zobaczymy. Zaraz pójdziemy. Idź się prześpij. Jezu. Naprawdę. Nie chcę iść spać. Nie chcę iść spać, bo szkoda mi czasu na spanie. Jestem wypoczęty w miarę. Ewentualnie możemy zrobić jeszcze jedną rzecz, moi drodzy, że ja, żeby nie marnować tego naszego całego dnia, słoik, to ja to tak. To wyrzucę. To wyrzucę. Wszystko wyrzucę. No, po co mi karabin, jak ja nie mam tego nawet, nie? Słoiki zostawię, 4 i 8, dobra. Wiecie co? No i teraz mamy 70 kilo. Dobra, moi drodzy. To co? Widzimy się chyba za kolejnym odcineczku już, jak będzie kolejny dzień, a ja sobie pójdę do obozu naszych tych szabrowników, partyzantów tak zwanych. Czekaj, tam jest farma Anki. I wiecie co? I przyniosę sobie te lelenie, no. Bo to, wiecie, szkoda mi czasu tracić, nie? Ewentualnie mogłem iść spróbować odbudować, ale zanim to zrobię, zapiszę. Mogłem spróbować odbudować tą stodołę dla Anki, nie? Ale wydaje mi się, że chyba lepszym rozwiązaniem będzie... Pa, ile tutaj zwierzyny, mogłem tu pułapkę faktycznie zostawić. Kurde, to się zaklinował. Pa, wyrzuciłem wszystko oprócz młotka. Ile to waży? Ile to waży? Mam 64. Teraz mam 94. Będę ledwo szedł, ale będę szedł. Tak jest. Dobra, moi drodzy, ja wam życzę miłego dzioneczka i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, na razie. Hej, hej.